Ech, nie wierzę w to. Powinienem zaczynać już od razu po ostatnim odcinku, ale... 400 piętro. A, to chyba... A nie, chyba tego nie czytaliśmy. Ja sobie to później po odcinku przeczytam. Bo chcę jak najszybciej przejść te 100 pokoi, bo... Mam nadzieję, że nic mnie nie zabije. Ale tym razem tak mniej się boję, bo mam... Na urodziny dostałem 18 wspaniałego towarzysza. Dokładnie Brytyjczyka krótkowłosego. Kotka w sensie. Ma 4 miesiące. I zapomniałem, że to Spooky House of Jump Scares. <laughs> O Boże, ten ambient jeszcze gorszy jest niż poprzednie. Dźwięk jakby coś się do ciebie zbliżało. O mój Boże. Co to jest?
Well, hello there. Are you lost, little one?
No!
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
Aha.
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
Dobra, wiem. Cicho bądź. Drzwi. Ale schiza.
Balance is the key to keeping your mind free and sane.
No to akurat jest racja. Czyli to były te drzwi. Tych nie otworzę. Tych też nie, tam są drzwi, z których przyszłem. A, nie ma drzwi. Fajnie. Co to jest?
Two sides of the same coin. Knowing your projections can help you achieve freedom.
Aha. Dobra, wychodzę z tego pokoju, bo jest w chuj niepokojący. Czyli to były te.
The mask you wear serves its purpose well, but be careful not to lose yourself in it.
Okropne tam były dźwięki. A nie, to ja tu nie chcę wchodzić. Czyli do tych zniszczonych nie wejdę. Okej. Nie mam innej drogi. Zawsze mogę włączyć grę, ale tego nie zrobię oczywiście z wiadomych powodów.
Knowing your shadow can greatly help you, but be ready to see what you'd rather not be.
Nie wiem, czy słyszycie kurtka. Tak, tak. Co? Lizu, lizu. Tak. Okej, zobaczmy. O mój Boże. Nie, nie wolno. Muszę go oduczyć wskakiwania na laptopa i klawiaturę. O! Co to jest? Okropny jest ten ambient. Mam nadzieję, że tu nie będzie tych długich pokojów. Cholerny Wall of Flesh. O Jezu. Ta muzyka też nie jest fajna. No czuję, jak to byłoby, czuję, jakby to stało za moimi plecami. Co? O, wy gnoje. Nie, co, ta gra ma takie momenty chyba. Nigdy więcej. A. Ej, co to mnie goniło? A, to Golas mnie goni teraz. Jezu. Zamknij mordę.
Najlepszy moment na wyskoczenie mi na twarz. No ale my już go znamy, wiemy, że on jest powolny, nie lata i zbytnio nic nam nie grozi. No, Golas. Pewnie go widzieliście. No, drugą stronę. Ta psychodelia normalnie. Ja go słyszałem za mną normalnie. O Jezu. Znowu pokój bez podłogi. Nie. Nie wiem, czemu idę tędy. Ej, no ja nic nie widzę. O Jezu, najgorsze momenty są wtedy, bo wtedy normalnie ślepnę i nie wiem, gdzie ja idę. A w dupę sobie wsadźcie, nienawidzę tych ambientów. O, ten akurat lubię. Jezu! To statki do portu przypłynęły. O! Aha. Znów minigry. Na następny odcinek. No what the fuck? W następnym odcinku spróbuję znaleźć jakieś. O. Możemy sobie sprawdzić. Access Specimen Database. To była dziewczynka? Tak, to była dziewczynka, która lubiła jeść rzeczy. Tu Golas chyba? Golas? Tak, Golas. A szóste to będzie... A, ten gnój. To tak. 7. No co to jest? No, to jest ich oczywiście jeszcze więcej, ale ich jeszcze nie będziemy sobie spoilerować. No nie, ja nie chcę tego ambientu.
Jestem ptakiem, umiem latać. Ech, ciekawe co spotkam w tych 50. pokojach. Tylko się coś często pojawiają. Ale na odcinek kolejny postaram wam się jakiś ciekawy... Kurwa! Nie wiem, czy coś mnie goni? Nie chcę wiedzieć, nie obracam się nawet. To chodzimy do połowy. Nie mam bladego pojęcia, czemu tu są puste kartki. O, to akurat kojarzę. To jest pokój z ludźmi, z youtuberami, którzy grali w tą grę. Ale tak nic? Nie no, musi być coś na końcu. Nie lubię, kiedy jest tak cicho. A, to jest ten ambient, kurwa. O nie! Dziewczynka! Uderzy mnie! O, nie uderzyła jakimś cudem. Nie! Ona ma no clipa!
Well, here you are, alive and still here.
O nie.
You just keep on going, don't you? Well, the next door has been fixed up for you, so enjoy and keep moving on, you little fleshy live one.
Co? Co?
Nie, dobra, ja obecnie kończę. Bo nie chcę mieć ja już chcę na chwilę. Będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. O Boże, mnie już głowa boli, chcę już iść spać. No, w kolejnym odcinku pokażę wam ciekawostki, które są z tymi grami tutaj z tego powiązane. Jeśli będzie to możliwe, jeśli tego nie ma w nowszej wersji. A poza tym żegnam was z tym upiornym ambientem w tle. Cześć!